Hej, cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj taki temat bardzo na topie aktualnie, czyli moje top 5 kremów z filtrem do twarzy. Także jeśli taka tematyka Was interesuje, to serdecznie zapraszam do oglądania dalej. Film o kremach SPF do twarzy już się pojawił na moim kanale jakieś 2 albo 3 miesiące temu, ale stwierdziłam, że nagram teraz taką aktualizację moich ulubionych filtrów, czyli takie top 5 ulubionych kremów z filtrem SPF 50 do twarzy. Pomyślałam, że przedstawię Wam te filtry cenowo od najtańszego do najdroższego, chociaż ten najdroższy wcale nie jest aż taki drogi, jak myślicie. Także bez przedłużania zaczynamy. I najtańszym kremem z filtrem, który naprawdę mnie zaskoczył, bo nie spodziewałam się, że uda mi się znaleźć krem do twarzy SPF 50 w drogerii za 20 zł. Za około 20 zł. Ja ten filtr kupiłam w Hebe. To jest takie właśnie chude i wysokie opakowanie. On też jest właśnie w takim kartonowym, wysokim i chudym opakowaniu. To jest Lirene, nawilżający ochronny krem do twarzy SPF 50+. Mamy UVA w kółeczku, UVB, IR kompleks, witaminę E, idealny pod makijaż, wysoka ochrona. I zaskoczyłam się, bo nie spodziewałam się, że taki kremik marki Lirene za około 20 zł w drogerii to będzie naprawdę taka spoko sprawa. Tu mamy tubkę 40 ml, hydrolipidowy krem ochronny, który zapewnia kompleksową pielęgnację i zaawansowaną fotoprotekcję skóry. I w ogóle świetny jest ten krem, on jest taki leciutki, szybko się wchłania, w ogóle się nie roluje, nie pozostawia tłustego filmu na twarzy, nie bieli, nie szczypie w oczy. Używam go zarówno ja, jak i mój chłopak. I w ogóle tak jak próbowałam mojego chłopaka namówić właśnie do noszenia filtrów na twarzy, szczególnie teraz latem, to jak mu nakładałam na przykład ten filtr z L'Oreala, to on trochę tak narzekał, że śmierdzi mu filtrem ten krem, że jest tłusty, że się świeci. Bardzo mu się nie podobał. A jak nakłada ten, to w ogóle nic nie mówi. Mam wrażenie, że on mu się wchłania tak samo jak mi, szybciutko, dosłownie w sekundę się rozprowadza, w ogóle go nie widać na twarzy. On ma delikatny zapach, ale ten zapach nie pozostaje na skórze i nie czuć go w ciągu dnia. I mam wrażenie, że właśnie dla takich osób, które mają jeszcze jakieś takie obawy przed wprowadzeniem SPF-a do swojej codziennej pielęgnacji, to jest idealny krem na początek. I ta cena to jest w ogóle szok. Akurat ten krem już mi się troszeczkę kończy, więc ja muszę pójść sobie do drogerii i zrobić zapasy, bo w ogóle Na jesień i zimę pod makijaż to będzie filtr idealny i nie mam w tym momencie potrzeby już szukania czegokolwiek innego, bo jak mam do dyspozycji tak tani i tak dobry krem z filtrem, to w ogóle nie widzę sensu szukania czegoś więcej. Także Lirene, wspaniały filtr. Co prawda tu mamy 40 ml, więc ktoś się może kłócić, że no, ale za 30 zł jest 50 ml jakiegoś tam innego filtra. No okej, pewnie tak, ale to też jest bardzo fajna taka poręczna tubeczka, więc coś takiego małego wrzucić do kosmetyczki to jest w ogóle nie problem. Także wielka, wielka polecajka ode mnie. Kolejny krem z filtrem, którego akurat nie mam, bo używałam go jakiś czas temu i on zapadł w mojej pamięci, że też miał bardzo taką leciutką, żelową formułę. I to jest SPF marki The SAEM, to jest taki zielony Jeju Fresh Aloe Sun Gel. On ma 50 ml i tamten krem to jest Spf 50 z PA+++. I on w ogóle staniał, jak z tego co widzę, to on bardzo staniał w internecie i kosztuje już od 40 do około 75 zł. Ja go kupowałam swego czasu w Hebe i on w cenie regularnej kosztował 70 zł, a na promocji można go było upolować za 45. Dlatego teraz zdziwiłam się, że jak zobaczyłam na Ceneo, że można go dorwać nawet za 39 zł. I rzeczywiście warto, szczególnie jak macie cerę właśnie taką tłustą, mieszaną, on jest bardzo leciutki. Tam jest trochę alkoholu w składzie i tego alkoholu rzeczywiście trochę czuć. Ja właśnie pamiętam, że używając go taką wczesną jesienią, to on się bardzo fajnie sprawdzał, ale już na jesień taką późną i zimę był dla mnie trochę wysuszający, natomiast na lato to jest naprawdę super SPF, dlatego że on właśnie jest żelowy, leciutki. Nie pamiętam, czy w tym filmie, takim moim dużym filmie o SPF-ach pokazywałam jego konsystencję, czy miałam wtedy właśnie fizycznie tą tubkę jeszcze ze sobą, ale na pewno robiłam w shortach porównanie tego SPF-u i tego drugiego SPF-u z The SAEM, tego żółtego Eco Earth. I tam możecie na pewno zobaczyć, podlinkuję Wam tego shorta w opisie pod filmem, że właśnie ten zielony jest taki leciutki, żelowy, szybko się wchłania, a ten żółty jest trochę bardziej kremowy, trochę bardziej nawilżający, ale ja tego żółtego zużyłam 3 tubki i bardzo go lubiłam. Bardzo byłam z niego zadowolona właśnie dlatego, że używając go zimą, on nie wysuszał mojej skóry i ten SPF jest chyba ciut droższy. Jak teraz sobie tak na szybko wygooglowałam na Ceneo, to widzę, że ten żółty jest już od 50 do 70-80 zł, tak w przedziale takim cenowym, na różnych stronach dostępny. Czyli właśnie ten żelowy jest troszkę tańszy, Ale uważam, że oba są właśnie warte polecenia. Ten zielony bardziej do takiej skóry tłustej, mieszanej, ten żółty dla skóry mieszanej może być latem trochę za ciężki, chociaż ja pamiętam, że byłam bardzo z niego zadowolona, on mi się również bardzo szybko wchłaniał, nie bielił, nie piekł w oczy, świecił się mega na mojej skórze. Ja lubiłam ten jego taki satynowy połysk, ale na pewno latem on się bardziej skórą suchym sprawdzi, dużo lepiej. On miał delikatny też zapach, taki zapach kwiatowy, delikatny, na pewno nie był drażniący w ciągu dnia. I no, biorąc pod uwagę, że zużyłam aż 3 tubki tamtego kremu, to jest na pewno taki mój SPF, do którego miałam ochotę wracać, dopóki nie poznałam kremu z Lirene, dużo tańszego, dużo bardziej dostępnego w drogerii, bez takiego przymusu właśnie zamawiania czegoś online. Przechodząc do kolejnego filtra, to będzie oczywiście ten filtr z Nivea, Nivea Cellular. Bardzo mi się podobał ten filtr, on miał fajne opakowanie właśnie z pompką airless. Trochę nie podobała mi się ta plastikowa zatyczka w tym filtrze, bo ona oczywiście się szybko popękała i szybko zaczęła mi odpadać i gdzieś tam się poniewierać po szufladzie i po kosmetyczce. To było trochę słabe w tym opakowaniu. Jednak chyba zauważyłam, że takie tubki wykręcane się trochę lepiej mi sprawdzają, szczególnie właśnie jak się podróżuje. Bardzo fajny był ten filtr, on również bardzo szybko się wchłaniał, miał taką leciutką konsystencję, nie piekł w oczy, nie bielił, to w ogóle był super, był ten filtr. I jestem bardzo zadowolona z tego, że na przełomie dosłownie 2 lat te filtry z takich właśnie ciężkich, bielących, tłustych, rolujących się przeszły taką metamorfozę do leciutkich, fajnych takich konsystencji, niebielących, szybko się wchłaniających, które się nie rolują, nie pieką w oczy, idealnie się sprawdzają bez makijażu i z makijażem. Także no to jest naprawdę hit. Ten SPF z Nivei porównałabym do tego SPF-a z Lirene, tylko że ten jest tańszy. Myślę, że te konsystencje są naprawdę bardzo do siebie podobne. I ostatnim SPF-em, który tutaj mam, który już właśnie mi się kończy, to jest SPF z Svr Sun Secure Blur SPF 50+, wysoka ochrona i to jest SPF o takiej fajnej konsystencji gęstego musu, dzięki czemu trochę mniej go nakładamy na twarz, bo on jest trochę bardziej wydajny. I to jest mój absolutny ulubieniec tego lata, dlatego że to jest SPF z lekkim kolorem i on się fantastycznie sprawdza, jeśli się nie chce nosić podkładu latem, dlatego że on jest matowy, On pozostawia na skórze matowy efekt, wyrównuje lekko koloryt skóry, szczególnie właśnie jeśli mamy tą skórę na twarzy dużo bardziej bladą niż na ciele. I naprawdę jest fantastyczny ten krem. I ja go stosowałam właśnie na moim urlopie we Francji i tylko sobie podkreślałam żelem brwi. Czasem sobie malowałam lekko rzęsy, chociaż i tak nosiłam okulary przeciwsłoneczne cały czas, więc często tego nie potrzebowałam. I w ogóle nie musiałam ani pudrować twarzy z tym filtrem, ani nie musiałam właśnie się przejmować tym, że mam jakieś lekkie przebarwienia po trądziku jeszcze, jakieś delikatne blizny, bo tutaj takie delikatne wyrównanie kolorytu rzeczywiście było. I ten SPF kosztuje około 60, 80, 90 zł. Ja go kupowałam w Super-Pharmie na promocji właśnie za jakieś 66 zł. I generalnie myślę, że to jest moje top 1, jeśli chodzi o SPF latem, dlatego że właśnie on jest matujący i wyrównuje lekko koloryt. A to jest mój numer 1, jeśli chodzi o SPF pod makijaż. Dlatego, że on jest leciutki, szybko się wchłania, ale właśnie on nie daje tego koloru, nie wyrównuje w żaden sposób kolorytu skóry, ale idealnie się zachowuje jak taki właśnie krem zwykły na dzień. Także to na pewno będą moje top 1, a w całym tym filmie pokazałam Wam moje top 5. Także to była moja złota piątka kremów SPF do twarzy z filtrem 50. Dajcie znać w komentarzach, czy je znacie, czy może macie jakieś swoje hity. Ich chętnie poczytam. To będzie tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Będzie mi mega miło, jeśli zostawicie kciuka do góry pod tym filmem. Oczywiście spis tych wszystkich kosmetyków też macie w opisie. I dzięki serdeczne za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!